Twardość lakieru. Temat, który wydaje się oczywisty. Aż do momentu, kiedy ktoś zapyta, po jakim czasie lakier bezbarwny naprawdę osiąga swoją najwyższą twardość? W przypadku lakierów 2K informacje o czasie schnięcia zawsze opisujemy w kartach technicznych. Każdy produkt ma wyszczególniony czas osiągnięcia twardości użytkowej oraz całkowitej. Spójrzcie na różnicę między utwardzaniem lakierów. Weźmy na przykład lakier bezbarwny HS. W temperaturze 20 stopni Celsjusza i przy standardowym utwardzaczu twardość użytkową osiąga po 12 godzinach, a pełną po 36. A jeżeli użyjemy utwardzacza FAST, wtedy 9 godzin użytkowo, 28 godzin pełna twardość. Tak jak wcześniej wspomniałam, te i inne informacje znajdziecie w kartach technicznych produktów. Czas utwardzania lakieru to nie jedno pojęcie, a kilka etapów. Pierwszy: pyłosuchość, kiedy lakier nie łapie kurzu, ale nadal jest miękki. Drugi: suchość dotykowa. Wtedy można delikatnie dotknąć bez pozostawiania śladów. Trzeci: twardość użytkowa. Można montować i polerować. I dochodzimy do kluczowej rzeczy. Pełne usieciowanie, czyli pełna odporność mechaniczna i chemiczna, tak zwane full cure. Skąd to wiemy? Bo wszystkie nasze produkty, w tym lakiery, przechodzą szczegółowe testy w naszym laboratorium, by mieć pewność, że dostarczamy Wam sprawdzone i powtarzalne rozwiązania. Pamiętaj, lakier może wyglądać świetnie już po kilku godzinach, ale jego prawdziwa siła i odporność buduje się przez kolejne dni. I dla pewności sprawdzaj wszystko w karcie technicznej.